Na stadionie MOSiR w Brzozowie zorganizowano huczne obchody Dnia Dziecka. Najmłodsi mieszkańcy gminy i powiatu oraz goście odwiedzający Brzozów mieli okazję do skorzystania z wielu atrakcji. Sporo działo się zarówno na piłkarskiej murawie, jak i na i w okolicach sceny. Najwięcej frajdy dzieciom sprawiły dmuchańce, lody i wata cukrowa.
Ja się bardzo cieszę, bo troszeczkę się baliśmy o pogodę, natomiast tutaj jakaś opatrzność Boża wytrzymało. Jest sporo ludzi, są atrakcje. Myślę, że ten czas będzie czasem mile spędzonym, rodzinnym czasem, które, którego teraz bardzo naszym mieszkańcom też potrzeba.
Jest dużo atrakcji. Te dzieciątka podchodzą z różnych, do, ze stoiska na stoisko, mogą się zabawić, mogą coś tam doświadczyć, mogą dostać jakiś prezent i to jest to, o co chodziło, bo dzisiaj po dwóch latach przerwy ta właśnie integracja na, na świeżym powietrzu jest bardzo ważna. Ludzie bardzo chcą tych spotkań i wszędzie, gdzie organizujemy jakiekolwiek spotkania, uroczystości, wszędzie widzimy ogromne zainteresowanie.
Postanowiliśmy dzisiaj zorganizować Dzień Dziecka. Warto grać dla dzieci, więc zmobilizowaliśmy wszystkich naszych pracowników i myślę, że będzie dobry mecz.
Rączki w górę i... Zawsze dobry humor mam, jestem wesoły.
Rozgrywamy tutaj meczyk, bardzo fajny meczyk między Uczelnią Państwową w Sanoku a mm, urzędnikami z Brzozowa i tutaj z okolic Brzozowa. E, no, mecz charytatywny dla Szpitala Brzozowskiego, tak przygotowaliśmy dużo atrakcji dzisiaj. E, mamy tutaj strzelnicę, mamy, mieliśmy przed chwilą okazję gościć klauna z Talent Show bodajże. E, dodatkowo mamy występy dzieciaków tutaj z okolicznych, z B D K i z, z, ze szko-, studia śpiewu Flow. Mamy dmuchańce, jest wata cukrowa, też tutaj catering widziałem, jakieś garmażerie były, więc na pewno nikt stąd głodny nie wyjdzie.
Dzisiaj na pikniku z okazji Dnia Dziecka, a także przy zbiórce na Brzozowski Szpital występujemy z osobami, które chciały wesprzeć właśnie w sposób artystyczny tą bardzo fajną zbiórkę. Co na scenie? Na scenie dzieje się bardzo dużo. Dzisiaj oprócz tego, że występujemy właśnie z moim studiem, gdzie uczymy śpiewu, uczymy poprawnej emisji głosu dla osób, które pracują zawodowo głosem, również są występy z Brzozowskiego Domu Kultury, także występują młodzi adepci sztuki wokalnej.
Bardzo cieszymy się z tego, że, że udało nam się w końcu zorganizować tą imprezę, a przede wszystkim też zbiórka charytatywna, która może gdzieś tam zasilić budżet Szpitala Brzozowskiego, jest bardzo ważna, bo jednak No cel jest szczytny, tak, my tutaj jesteśmy wszyscy praktycznie z powiatu brzozowskiego, więc no to jest nasz szpital, tak, my powinniśmy jako społeczność o to zadbać, no i staramy się, żeby to, żeby to po prostu było zrobione.
Myślę, że chodzi o to właśnie w Dniu Dziecka, żeby te dzieci mogły, oprócz tego, że wiadomo, mamy dużo obowiązków, czy szkoła i, i zajęcia dodatkowe, żeby mogły cieszyć się w taki niezmącony sposób. Tym bardziej, że jest już czerwiec, koniec roku, wszyscy są troszkę zmęczeni tymi obowiązkami właśnie szkolnymi i tutaj dużo radości, właśnie dużo fajnych rzeczy, dmuchańce, wata, wszystko co ciekawe.
Oprócz beztroskiej zabawy, na którą można było liczyć niemal przez cały dzień, organizatorzy zadbali również o edukacyjny charakter wydarzenia. Na stoiskach służb mundurowych i ratowników można było zdobyć wiedzę i praktyczne umiejętności. Duży nacisk położono na kwestie bezpieczeństwa. Po dwóch latach pandemii imprezy plenerowe zyskują na popularności. Włodarze gminy i powiatu zapowiadają organizację podobnych wydarzeń podczas tegorocznego sezonu letniego.
To jest to, o co chodzi, żeby też rodzice mogli wyjść z dziećmi, żeby mogli się pokazać, żeby te dzieciątka mogły swoje talenty też uzewnętrznić. Dlatego warto organizować. Na pewno będziemy robić przy każdej okazji, jaka się nadarzy, takie spotkania, a szczególnie w plenerze, bo to jest zdrowe, pożyteczne, nie przy komputerze, a właśnie na świeżym powietrzu i właśnie w otoczeniu osób, które są w jakiś sposób spragnione takich spotkań i bardzo dobrze się czują.
Na pewno będziemy jeszcze organizować różne eventy i myślę, że jest czas na to, żeby to już po prostu nadrobić ten stracony czas. Więc to nie ostatnia impreza. Miejmy nadzieję, że całe lato będzie właśnie pod znakiem właśnie takich pikników.